Cześć! Dzisiaj trzeci dzień w ramach akcji powrotu na matę. Mam nadzieję, że Twoja motywacja nadal rośnie i że codziennie stajesz razem ze mną na macie, nawet na te parę minut. Dzisiejsza praktyka to będzie taka praktyka, żeby się troszkę rozruszać, jednocześnie nie za długa, także serdecznie Cię zapraszam. Zacznij od tego, że usiądziesz sobie trochę wyżej, jeżeli potrzebujesz wsparcia pod miednicę, aby kręgosłup był wydłużony. No i zaczynamy. Oprzyj sobie swobodnie ręce o swoje uda, zamknij oczy. Ustaw głowę, klatkę piersiową i miednicę w jednej linii. Czasem potrzeba lekko cofnąć brodę, aby uzyskać linię, o której wspomniałam. Zauważ swój oddech. Swobodny, długi wdech przez nos i wydech przez nos. Z kolejnym wdechem wydłuż kręgosłup, otwórz oczy. I z kolejnym wdechem unieś ręce. Spleć palce dłoni, odwróć nadgarstki, przeciągnij się mocno do góry. Możesz się lekko odchylić. Z wydechem odwróć nadgarstki, zaokrąglij plecy. I w górę wdech, unieś ręce. Z wydechem spleć teraz ręce pod potylicą i ściągnij łopatki na wdechu. Zaokrąglij plecy na wydechu, ale staraj się nie ciągnąć za głowę. I wdech w górę. Z wydechem prawa ręka do ziemi, przeciągnij mocniej prawy bok. Wdech, odkręć się do góry i zatrzymaj chwilę pozycję. Starasz się odepchnąć mocniej prawą ręką od maty, tak żeby lewy pośladek dotknął mocniej do ziemi lub do bolstera czy poduszki, na którym siedzisz. I wdech w górę. I zmiana strony, wydech. Odkręć się lekko do góry, poczuj wydłużenie swojego prawego boku. I wdech do góry. I teraz z wydechem skręcamy się w prawą stronę. Podeprzyj się z tyłu, swoją ręką uchwyć za kolano bądź udo. Wydłuż plecy, wdech. Pogłęb skręt na wydechu. I w górę wdech. I zmiana strony, wydech. I jeszcze jeden wdech, który Cię troszkę wyciągnie ku górze. Wydech, pogłębiamy skręt. I wdech, unieś ręce. I wydech.
Zejdź z wałka, poduszki, jeżeli na niej siedziałaś, siedziałeś. Przejdź sobie do klęku podpartego. Ustaw szeroko palce dłoni i obniż dolne plecy z wdechem. I z wydechem zaokrąglij kręgosłup, podwijając kość ogonową pod siebie. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Wróć do neutralnej linii kręgosłupa. Pamiętaj o szeroko rozpostartych palcach dłoni. Zadarte palce stóp. Wchodzimy do psa z głową w dole. I poprzechodź z nogi na nogę, rozbudzając tyły nóg. Zatrzymaj się. Odepchnij z dłoni, ze stóp. Pośladki maksymalnie do góry. Pamiętaj, że zawsze kolana mogą być zgięte, jeżeli czujesz, że jest Ci ciężko opuścić pięty. Jeszcze jeden wdech i wydech. Przechodzimy w kierunku do dłoni z wdechem i z wydechem skłon tyle, ile możesz. I w górę wdech, unosimy się. Wydech, dłonie w Anjali Mudra. Teraz wysuń ręce do przodu i głęboko prawy łokieć załóż na lewy. Spróbuj opleść dłonie. Jeżeli będzie bardzo ciężko, po prostu złap za kciuki. Za kciuka właściwie. Opuść barki miękko na dół. Staraj się nie wypychać kolan, nie robimy przeprostów. Aktywny dolny brzuch i teraz zacznij unosić ręce do góry. Ten aktywny dolny brzuch jest nam potrzebny po to, żebyśmy się nie wyginali za bardzo w tył. Mocno dłonie do góry. Wdech i na wydechu opadamy na dół. Z kolejnym wdechem do góry. Pamiętaj, możesz zawsze zgiąć nogi w kolanach, jeżeli bolą Cię plecy. I wydech. Zamieniamy stronę, wdech, unieś ręce. I teraz głęboko lewy łokieć na prawy, barki miękko na dół. Prawie mikrofon. O. Wdech, wyciągnij ręce do góry. Pamiętaj, aktywny dolny brzuch. I wydech, schodzimy na dół. I z wdechem do góry. I na dół wydech, ręce wzdłuż ciała. Z wdechem unieś ręce i z wydechem miękko na dół skłon. Wdech, przyciągnij się, spójrz do przodu, wydech, deska. Lub przejdź do Ashtanga Namaskar, możesz też tutaj zostać. Lub Ashtanga Namaskar, lub pozycja kija. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole na wydechu. Trzy oddechy. Długi wdech i wydech. Wdech i wydech.
Jeszcze jeden wdech i wydech. Przejdź do przodu z wdechem. Przeciągnij się jeszcze, wydech, skłon. W górę wdech i wydech. Wdech, unieś ręce. Wydech, skłon. Wdech, spójrz do przodu, przeciągnij się, wydech. Przejdź do swojego wariantu pozycji. Pies w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. I również trzy oddechy. Raz, dwa, trzy. Przejdź do przodu, wdech, z wydechem skłon. Wdech do góry i wydech. Jeszcze jedna sekwencja wdechu, unieś ręce. Skłon na wydechu. Wdech, spójrz do przodu. Wydech, deska i przejdź do swojego wariantu pozycji. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dół, wydech. Długi wdech, raz. Długi wydech. Dwa. Trzy. Przejdź do przodu, wdech. Z wydechem skłon. W górę wdech, unieś się. I wydech. Zrób wykrok do boku, tak żebyśmy się widzieli. Rozciągnij ramiona na boki, wdech i wydech. Ręce na talię. Stopy na szerokości i długości jednej twojej nogi. Weź wdech. I z wydechem wykonaj skłon. Możesz zgiąć nogi w kolanach w pierwszym momencie i poprzechodź sobie delikatnie z jednej nogi na drugą nogę. Poczuj, jak rozbudzają się wewnętrzne uda. Jeżeli nie dotykasz rękami do ziemi, to zegnij nogi w kolanach, wspinaj się na opuszki palców dłoni, tak żeby mieć możliwość podporu. Albo możesz skorzystać z poduszki albo wałka, podłożyć go pod ręce, albo jeżeli masz, to podłóż pod dłonie kostki. Zatrzymaj się. I teraz z wdechem się przeciągamy i z wydechem skłon. Zejdź tak nisko, jak możesz. Ciężar ciała delikatnie na palce, próbuj pośladki wysunąć do góry. Raz, dwa, zostanie pięć oddechów. Trzy, cztery, Pięć. Spójrz do przodu, wdech, przeciągnij się, wydłuż i wydech, miękkie kolana, ręce na biodra. W górę, wdech i wydech. Teraz rozciągnij ponownie ramiona na boki. Jeżeli możesz, to spleć dłonie w Anjali Mudra na plecach, a jeżeli to będzie ciężkie do wykonania, ja właśnie czuję, że mam tutaj mikrofon, też nie będzie to takie łatwe. Jeżeli będzie ciężko, to po prostu złap za łokcie. Ja spróbuję, mimo tego, że mam mikrofon. <laughs> No dobrze, skręcamy się teraz w lewą stronę. Ustaw miednicę na wprost, weź wdech, stopa z tyłu jest delikatnie otwarta na zewnątrz. I z wydechem skłon czoło w kierunku do kolana. Jeżeli kolana będą zgięte, nie przejmuj się tym. Schodzisz tylko tyle, ile możesz. Jeszcze dwa oddechy. I z wdechem unosimy się do góry. Zmieniamy stronę, całkowicie obracając się w przeciwną stronę maty, miednica na wprost. Wdech i opadamy na dół z wydechem. Łokcie w górę, klatka piersiowa w miarę możliwości otwarta. Jeszcze dwa wdechy i wydechy. I z wdechem unieś się do góry. Rozciągnij ramiona na boki, wydech, wróć na początek maty. Wdech, unieś ręce. Wydech, skłon. Wdech, spójrz do przodu, przeciągnij się, wydech, pies z głową w dole. Uklęknij, wdech, obniż dolne plecy. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. Neutralna linia pleców, wdech, wchodzimy do psa z głową w dole na wydechu. Przybliż teraz stopy do siebie i z wdechem unieś piętę prawą maksymalnie w górę, cała noga do góry. Ważne, żeby tutaj nie otwierać biodra na zewnątrz. Staraj się zatrzymać prawe biodro w linii z lewym biodrem, mocno wypchnij piętę. Odepchnij się z dłoni. I wydech, opuść nogę, zamień stronę. Lewa noga do góry. Jest taka pokusa, że jak dasz stopy na point i skręcisz biodro, to noga nagle wysoko <laughs> znajduje się, ale nam specjalnie zależy na tym, żeby biodra były na tym samym poziomie, żeby mocno wypchnąć piętę lewą do góry. Poczuj, że tył prawej nogi wtedy mocniej pracuje. Jeszcze dwa.
I jeden. Opuść nogę. Stopy na szerokości bioder. Uklęknij, wdech, obniż dolne plecy. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. Neutralna linia pleców, wdech, pies z głową w dole na wydechu. I teraz przejdź, skrzyżuj nogi i usiądź. Ja przeskoczyłam trochę odruchowo, bo tak praktykujemy w asztandze, ale oczywiście możesz sobie spokojnie przejść. Przyciągnij piętę prawą do pachwiny i z wdechem się przeciągnij. Zacznij schodzić na dół. I kiedy poczujesz, że Twoje plecy się zaokrąglają, to nie schodź w ten sposób na dół, tylko lepiej się podeprzeć na nodze i zachować wydłużony kręgosłup. A jeżeli schodzisz całkiem nisko, to spróbuj złapać za stopę. Jeszcze trzy spokojne oddechy. Wyobraź sobie, że na wdechu wyciągasz mocniej mostek do przodu, z wydechem opadasz. I wdech, przeciągnij się. I wydech, wróć. Zamienimy stronę. Lewa pięta w kierunku do pachwiny, tyle ile możesz. Wdech się przeciągamy i sprawdzamy, na ile nam plecy pozwolą. Jak się tutaj zatrzymamy, zaczniemy zaokrąglać plecy, lepiej złapać w ten sposób lub schodzimy całkiem na dół. Zobacz, na ile możesz. Wdech się jeszcze przeciągnij i z wydechem schodzimy do pozycji. Jeżeli jesteś w tym wariancie z chwytem, to lepiej nie schodzić na dół, tylko bardziej wysuwać mostek do przodu. Zdecydowanie polepszy to i pracę kręgosłupa i zobaczysz też, że zdecydowanie mocniej czujesz rozciąganie. I z wdechem się przeciągnij i wydech, wróć. Teraz dokrzyżuj nogę. Ja usiądę sobie przodem w Twoją stronę, żebyśmy się widzieli. Oprzyj ręce na kolanach. Weź wdech, wydłuż plecy. Zamknij oczy na wydechu, barki miękko na dół. I teraz wyobraź sobie, że z czubka Twojego głowy wystaje taki rysik i zacznij zataczać okręgi w tę stronę, w którą podpowiada Ci ciało, wyobrażając sobie, że rysujesz koło na suficie. Koło może być tak duże, jak czujesz. I zmiana strony, krążymy w przeciwną.
I powoli coraz mniejsze stają się te koła, aż zatrzymasz się w centrum. Połącz dłonie i zaczynamy pocierać dłonie aż do wytworzenia ciepła. Kiedy ciepło będzie wyraźnie wyczuwalne w dłoniach, przyłóż dłonie do oczu. Poczuj, jak ciepło z dłoni spływa na Twoje powieki, rozluźniając je. Poczuj, jak relaksują się nie tylko powieki, ale też skóra twarzy. Rozluźnij też oczy. I teraz przenieś ciepło nad głowę. Poczuj, jak ciepło z dłoni spływa od czubka głowy wzdłuż kręgosłupa aż po miednicę. I teraz pozwól, niech Twoje ręce swobodnie spłyną w kierunku do kolan. Zauważ swój wdech i wydech. Powoli otwórz oczy. Namaste. Dziękuję Ci bardzo za kolejny dzień praktyki w ramach akcji powrotu na matę. No i mam nadzieję, że jutro też się widzimy. Cześć!